Dzień dobry! Dzisiaj szybko zaczynamy dzień, robimy śniadanie dla królików i idziemy na trekking. W tych pięknych miejscach tworzymy zdjęcia oraz filmy produktowe na profile dla marek. Wracamy do naszej bulwy i czas poprzekładać trochę rzeczy. Życie w wanie to wieczne przekładanie. Dodatkowo trzeba pamiętać o wielu rzeczach, na przykład żeby podczas mycia nie przelać szarej wody. Pogoda dopisuje, więc czas na prysznic. Korzystamy z takiego prysznica solarnego z Decathlonu. Michał zawsze się martwi, że urwiemy coś w samochodzie podczas wjeżdżania w takie miejsca i tym razem było podobnie, bo koła zabuksowały nam już na samym początku. Ciałem naszej bulwie daleko do samochodu terenowego, ale sercem i duszą mówię Wam, że to terenówka w stu procentach. Wybieramy mniej popularne miejsca i wiecie, za co je kochamy? Za ciszę i spokój. Wracamy do naszych bombuli i patrzcie, jak pięknie robią obroty.
Ja to jestem mistrzem obrotów, Fiszka troszkę mniej, ale też dobrze jej idzie. Patrzcie, jak Fiszka zajada. Ja już się tak najadłem, że już nie mogę. Do jutra!